Witam, witam widzowie serdecznie bardzo na moim kanale. Dzisiaj sobie nagrywam drugi odcinek z Drogi do Titanica. Bardzo to dziękuję za takie przyjęcie dobre, bo to było pięć miesięcy, to jest dosyć dużo. Dzisiaj bo jestem początkującym youtuberem, dla mnie to jest akurat dużo. Więc nie mówię, że jestem bambikiem i tak dalej, po prostu ja jestem początkującym youtuberem, tak? No, to teraz sobie tym trochę grałem, wbiłem szóstą rangę. I nie zgad- zgad- polowałem sobie wczoraj tą deskę właśnie, co widzicie, że ją mam. O, spadło strasznie, lewo. Za sto pięćdziesiąt tysięcy, wczoraj jeszcze kosztowało. Ktoś mi coś mi coś wysłał! Ej, nieźle. O. Aha. To jest moja historia. Laga miałem. A nie wiem. Pokazuję tak, jakby coś miał, więc... Dobra. Ja myślałem, że ktoś mi coś, coś, coś wysłał, ale dziękuję za to, że ciepło przyjęcie. Czekam na darmowe gemy trochę, bo zostało mi naprawdę niewiele. Ja trochę siedziałem. Nie powiem. Będziemy teraz podbierać sobie inne rzeczy. Będziemy teraz mieli to za darmo, to jest dosyć drogie, dwieście tysięcy. Po rapie, bo ja po rapie akurat zbieram. Lecimy odbierać sobie jeszcze darmowe itemki. Klasyk obbi oczywiście. Dzisiaj chyba dostałem, co ja dostałem, ale chyba coś fajnego dostałem. O, dostałem chyba, nie, górę nie. Coś dostałem. I pobijam rekord. Nie no, nie źle, coś fajnego dostałem ogólnie, nie pamiętam co, ale coś fajnego dostałem. Właśnie. Chyba gift baga właśnie dostałem. I jeszcze innych. Ogólnie dostałem jeszcze z darmowego właśnie to, górę. Od tego. Więc no mamy... Ja myślałem, że to ten Rudolf będzie cały czas drożał, bo wiecie, bo święta raczej nie powróci. Nie wiem, idziemy sobie odebrać jeszcze inne darmowe. Sobie przy okazji zbieramy te. Mam misję. Na następną rangę. O, nieźle. Przyznam, że rzadko takie są dropy, więc nice. Za dwie godziny. Sobie jutro odbiera. czternaście minut. No widzicie. To chyba też już nie będzie, co nie? Tak, dwadzieścia dziewięć. Lecimy sobie na zamek. Zamek.
Dobra, nice. Mam sobie do odebrania jeszcze te darmowe prezenty. Ja dzisiaj grałem dosyć długo. Ok. Okay. Future Tron ciekawe, kiedy to wprowadzą, bo wkrótce, wkrótce i nadal nie mam. Tak, możecie... Kurde, zapomniałem. Dobra, zaraz wam jeszcze coś pokażę. To musicie oczywiście zrobić. Ja dzisiaj sobie zrobiłem jeszcze coś, chyba Atlantydę czy tam coś. A nie, dostałem dzisiaj taki super loot. Jakby są to takie skrzynki, co sobie często robię. Tam był taki dzisiaj super loot ogólnie. Teraz wam pokażę, co dropnąłem właśnie. Potki dropnąłem, fajne. Eliksiry, właśnie to dropnąłem i to. Więc nie jest taki źle, to dropnąłem, nie pamiętam czego. Hmm. Dzisiaj w nie byłem. Tutaj już jest normalne. Więc jak chcecie mi wysłać, to wpisujecie sobie tak. Tutaj. Mo... Nie, czekaj, nie. S R J K L A S H A N K dwa jeden trzy siedem. Zobaczę, czy dobrze. No, takie coś po prostu wpisujecie. Ja to mam sobie skopiowane. Czasami na live'ach sobie robię. A ktoś mi ogólnie ostatnio wysłał gifta. Jakiś widz chyba. Bo ja nie pamiętam, bo ja nie... O nie, to tutaj po cenie rapowej to się tak nie opłaca. Mógłbym ten, ale mi się nie chce. Będziemy oczywiście sobie sprawdzać, jakie są ceny. Może ktoś coś kupi przy okazji. Nie opłaca się ogólnie. Ja to daję liczbę powyżej ceny rapowej. Czy może normalnie się tak opłaca, ale kupuję po... Jest... O Boże. Myślisz, że kogoś będzie na to stać? Mhm. No. Ale no, mam nadzieję, że dali, dacie suba i lajka ogólnie. Może następny odcinek bardziej się po, po wybije, ale tak według mnie bardzo według mnie ogólnie bardzo dziękuję za takie wyświetlenia. Boże, to staniało. To tak, ten dół cały czas stanieje według mnie. Górę sprzedajmy za siedemnaście ka, to powiem tako. Zawsze jest tak, że górne klucze są droższe ogólnie. Ja chcę niedługo rebirfa zrobić. Spadła cena strasznie. Czarmów też.
O! To góra. Dół, dół wątpię, że ktoś kop, kupie, kopie. Wątpię, że ktoś kopie dół. Czy cały klucz. Chyba znowu zrobię za dwadzieścia trzy, bo to dostałem od kogoś. Chyba to jakiegoś widza, bo sobie otworzymy. Nie, bo jednego otworzyłem. Tego nie chcę tego robić, to to nie wiem, za dwadzieścia trzy ka wystawmy. O właśnie, nie wiem, teraz mówię, że sobie zrobiłem to. To sobie zrobiłem do tego. Ustawiłem na... O, aukcję. Nie stać mnie. Słaba trading plaża ogólnie. Tak szczerze, taka słaba trochę. Wiecie co, ja poszukam biletów, bo tikety się fajnie sprzedają za dziesięć. Ale kosztują tikety co po jeden. Spadły, no to nie wiem. Ja sprzedawałem po dziesięć ka zawsze i kupowałem tak około. Większość już spada z ceną. Nie wiem, co się dzieje, ogólnie z tą grą całą. To też dosyć nieźle spadło, przecież to jeszcze jedno kosztowało cztery miliony. No to akurat wiadomo, że dużo kosztują deski. No to spadło. To nie wiem. Poszukam może jakiegoś bowfa. Takiego fajnego, ten jest fajny. Też bowfów się nie opłaca. Enchanty może jakieś. To też strasznie spadło, to dzisiaj rano kosztowało czterdzieści milionów, czy tam wczoraj. Wszystko tak no nie wiem, co się dzieje z P S X, czy tam P S dziewięć dziewięć. No P S dziewięć dziewięć, bo ja jestem przyzwyczajony do P S X, sorka. Przedmioty. Ale to poszło w górę z ceną. Mm-hmm. To jest drogie wszystko. Czarna bym może jakiegoś kupił. Błyszczący urok, ja to miałem. To jest taka, taka... Nie wiem, jakieś przedmioty by się opłacało kupić. Może, bo chyba przedmioty się najbardziej. Kupmy może sobie to. Tak wiem, to robię krótkie odcinki, wiadomo. No ale... No musicie zrozumieć, że nie mam weryfikacji. Może ktoś będzie chciał mi pomóc. To by musiał mi prywatnie napisać swój numer telefonu. Ale nie, to jest sensu. Nie będę was o to prosić, bo to jest trochę, nie wiem, czy, nie wiem, czy to jest legalne oczywiście. Mówi się o ok, ale...
Czy to coś powyżej ceny rapowej? Ja robię z ceną rapową jakoś to. Dobra, fajnie, że propozycja, ale nie. Ja wolę pojedynczo kupować. To to kupi po prostu, dobra, może jest dużo poniżej ceny rapowej, czy tam ceną rapową. Ale kto to kupi? Komu tyle to? Najgorsze są. Ale są fajne ogólnie teraz te fejki. Można fajnie fejkować, ale nie zawsze się udaje ogólnie. Ludzie często teraz fejkują. Boże, no bo to ktoś mi to kupi. Ja mi nikt nie kupuje tego. Tu jest coś, to się nie opłaca. Strzelam coś, co się opłaca. To jest... O Boże, po prostu... Ua. Okej, nice. I spróbuję zrobić ogólnie jeden ten. Spróbuję coś zrobić, bo mam tego dosyć dużo, sprzedajmy. Nie wiem, tyle za jeden. Po prostu jeden. Może ktoś kupi. Teraz to stawmy za jeden. Jak ktoś to kupi za jeden, to wystawię za jeden. Jak wiecie, jak ktoś będzie, to wiadomo. A to ten. Trochę mi się nie chce, tak szczerze. Sorry, nie no, tak jest. Jakoś się źle czuję, szuk. dwadzieścia tysięcy. Ej, ale to wzrosło, to wzrosło strasznie. Kurde, kurde, kurde. Dwa, Co nie bym to kupił? Uuu. Uuu. Dwa, jeden, dwa, jeden, zero, zero. Uuu. Dwa, jeden, pięć, jeden, trzy, zero. Znaczy, że tak na ostatnie chwile to robię, ale... Uuu. I ładnie, dwa, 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 zero, zero. Tak po prostu to. No więcej chyba nie daję, bo tak słabo mi się średnio nie stać. Nie chce mi się po prostu, tak. Straciłem trochę tych.
<laughs> Nie mam co wystawiać. O Boże, ktoś tu chce wystawić. Nie, nie lubię ludzi, którzy się wystawiają powyżej ceny rapowej. Wiem, że dzisiaj mało zrobimy trochę, ale no nie ma jakichś dobrych. No, to za drogo też wystawia powyżej ceny. Może normalnie to jest tyle warte, ale ja wystawiam powyżej ceny rapowej. To jest moja ogólnie. Oni się jeszcze to biją. Już nie stać. dwa K, piżama pies. To nie ma pewnie nawet, no właśnie. No, to byłoby niby git. Anioł słońca. Się nie opłaca ogólnie. Jeszcze się no... Ojojo. Dużo tego, on to za to jest bez sensu, jak coś tak wystawia ogólnie to. Petów się nie opłaca ogólnie kupować, sprzedawać może, ale kupić to raczej się nie opłaca. Chciałem, myślałem, chciałem to kupić ogólnie. Myślałem, że to są te. Więc będę chyba ogólnie szukał. Tutaj się nic nie opłaca. Muszę chyba jakąś trading plaza taką fajną wziąć. O, jeszcze czekajcie, jeszcze zanim to sobie bierzemy nagrody grupowe. No, Chiny się opłacało. Nie no, brat sobie tak opłacił. Nie no, nie wierzę. To jest taka, nie stać mnie. Wiecie co ja bym nadal zrobił? Poszukał tych. Ja bym szukał może... czego? Muszę no, taki woł, a nie to właśnie ticket szukał. To kiedyś było takie tanie przecież. To kiedyś kupiłem za siedemdziesiąt pięć koła, teraz to kosztuje dużo. Chiny wiedzą, ile to dużo po prostu teraz kosztuje, tak? W sumie powinienem to skończyć. Więc w sumie ja nagram dwa odcinki od razu. Więc bye, ja kończę.